Dzień dobry moi drodzy. Dzisiejszego dnia pada deszcz i jest brzydka pogoda, akurat tak się wstrzeliło w mój dzień wolny, z reguły jak zawsze, ale mniejsza o to. Tak jak mówiłem, nie jestem z cukru, a dzisiaj zamierzam wyskoczyć tutaj na okoliczne miejscówki, których dawno nie odwiedzałem. To będą takie miejscówki po pewnie pięć minut, pięć dziesięć minut na jednej miejscówce będę, ale tych miejscówek jeszcze nie no, odwiedzałem je już wcześniej, ale dawno ich nie odwiedzałem, więc zamierzam odświeżyć i zobaczyć, czy po sezonie jeszcze coś tam turyści zostawili. Więc zapraszam Was na odcinek i miłego oglądania. No i pierwsza miejscóweczka tutaj nieopodal, za dużym mostem. Te tereny, trawa już się tak uklepała, więc przejdę sobie tutaj po tych terenach. Tutaj można powiedzieć, że byłem, ale naprawdę bardzo sporadycznie, bo tu zawsze są takie wysoka trawa i tak dalej, a teraz jest, no można powiedzieć, że wręcz idealnie uklepana i warto będzie wejść zobaczyć tutaj, czy cokolwiek tu jest. Tutaj detektor strasznie się wzbudza przez te kable, które są u góry, ale no cóż, tak to czasami bywa. Teraz wyszła pierwsza łuseczka, nieczytelna, ale widać, że to coś starszego. Chowamy i lecimy tutaj dalej. Dobra, tutaj takie drzewo, a pod drzewem sygnał czterdzieści coś. Kiedyś pod takim drzewem, na którym była huśtawka, na tym akurat nie ma, ale mogłaby być. No w każdym bądź razie kiedyś pod właśnie takowym podobnym drzewem znalazłem srebrny pierścionek.
A pod tym co znajdę? Znajdę kawałek takiej ameliniowej puszki. No, tak to kurde jest w życiu. Jeszcze raz, taki dołek i takie drzewo. Zamknąłem sobie auto, bo zostaje gdzieś tam z tyłu, a mimo że jesteśmy w Norwegii, to jeszcze dodatkowo w północnej Norwegii, tutaj ludzie nawet domy zostawiają otwarte, to jednak ja jestem z Polski i wolę zamykać. Bo później na urlopach, jak jestem w Polsce, to czasami mi się zapomina, żeby zamknąć. A odchodzę tutaj kawałek dalej, więc lepiej zamknąć i czuć się bezpiecznie. Zobaczymy, co tam wyjdzie. No ładnie, ładnie. Tutaj jeszcze w sumie do góry nigdy, nigdy nie wszedłem chyba. Bynajmniej sobie nie przypominam. Gdzieś tu latałem po tych skałkach, ale chyba dokładnie w tych danych miejscach nie bardzo. Zobaczmy, ale tutaj tych sygnałów można powiedzieć, że nie ma w ogóle. Czysto i pięknie. Mogliby tu wikingowie jakiego miecza zostawić dla mnie. Dobra, dobra, nie dla mnie, tylko dla muzeum. A? Ale dla mnie do znalezienia. Leżałoby w muzeum z moim imieniem. O kurde, no ale totalnie, no zero sygnałów. Nic. Wyłączam się jeszcze, popatrzę coś z ustawieniami, bo coś mi się za bardzo wzbudza wykrywacz. Na pewno mnie tu nie było. Patrzcie to. To chyba tak jakoś się podczepiało i pospadało. Tutaj i taka droga. Stamtąd przyszedłem. Idę tam. W sumie praktycznie można powiedzieć, że żadne sygnały nie wychodzą i strasznie detektor wzbudza się od, najprawdopodobniej od tych kamieni. Będę myślał o tym, żeby się przejść tam jeszcze, zobaczyć tam dalej się przejdę, zobaczę, co tam będzie widać. Wrócę się do auta i przejadę na kolejną miejscówkę. Ale pięknie tu. Uhu. Dobra, teraz kawałek. Tutaj widzicie takie plastikowe tyczki dają, żeby było wiadomo, gdzie kończy się droga. Zimą, jak napada śniegu, jest ciemno. A teraz właśnie tutaj. Kiedyś tutaj kręciłem odcinek z Packiem. W sumie znaleźliśmy chyba, Pacek znalazł jedną monetę i na tym koniec. Tutaj chyba jakaś droga dla owieczek.
Ale od maja do septembera. I tutaj droga, więc rozpakowywuję się i lecimy. Tam nawet, tam nawet u góry, moi drodzy, krążą orły dwa. A ja co, przechodzę tędy przez rzeczkę. Podejrzewam, że tu pewnie totalnie nic nie wyjdzie. Ale trzeba to sprawdzić. Ostatnim razem na dwa detektory nic tu nie wyszło. Więc wydaje mi się, że no nie będzie tak łaskawe na, na ten moment to dla mnie, żeby teraz nie wiadomo co tu wychodziło. Czy widzicie? Dwa orły. Pięknie. Ten jeden siedział na, siedział na górze i zerwał się jak ten. Jak ja tu wszedłem. No i nic, moi drodzy, z tej miejscóweczki uciekłem równie szybko jak z tej pierwszej, więc tak jak mówiłem, to będą pięcio-dziesięciominutowe epizody dla mnie, a dla was pewnie nawet po paręnaście sekund w momencie, gdy odwiedzam jakąś inną miejscówkę. Ale teraz postanowiłem, że pojadę trochę dalej i pojadę na Kaldfjord. I tam sobie trochę pośmigam po tym lasku moim. Mam nadzieję, że nie ma tam śniegu, bo to jest blisko gór. Bo tutaj śnieg poznikał, póki co. Oby tam go nie było, ale wiadomo. Pojedziemy, zobaczymy. Pewnie będzie, ale mam nadzieję, że nie tak dużo, żeby nie dało radę chodzić. Przynajmniej będę widział swoje ślady i będę wiedział, gdzie przeszedłem już. No i moi drodzy, właśnie tego się obawiam najbardziej, że będzie tutaj śnieg i to w sumie taka nawet skorupa dość, dość twarda, ale widzę tam, że w lasku nie ma tak źle. Stanąłem sobie tutaj, wjechałem w ogóle w takie zakamarki. Kaktusem na pewno bym już tu nie wjechał. W górach śnieg, ale idę tam gdzieś trochę bliżej ulicy. Tam został znaleziony shilling z tysiąc siedemsetnego roku, jakieś inne bajery, fajka ołowiana i e, nawet dobrze nie pamiętam, jak to się nazywało, e, lan-, lancet do upuszczania krwi, też jakieś średniowiecze, więc fajne fanty tutaj wpadły na pewno i lecę od razu tam.
Tam stoi auto. Odszedłem trochę, bo tu naprawdę jest taka skorupka, a tu już się naprawdę lepiej zaczyna. Pierwszy sygnał od razu, co to jest? Kolcok będzie jakiś, jakiś dość stary. Fajne znalezisko. Teraz takie coś, kształt w sumie podobny do niczego, dość ciężkie i dość w sumie głęboko. Sprawdzę to, schowam i może coś więcej wam powiem po, na podsumowaniu. Był piękny sygnał i już widzę monetkę. A co to, to, to mamy? O kurde, o kurde, szyling znowu. Szyling. A te, tego na pewno już nie będę tarł. <laughs> Kurde, ale piękna znajda. Ale piękna znajda. Ale piękna znajda, ale jestem zajarany. Jest. Proszę ja was, w końcu. Dańskie szyling tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden. Jest jeszcze czytelny. Ale jaja. Piękny. Piękny. A drasłem go trochę. Drasłem go trochę łopatą. Nie wiem, czy tutaj będzie coś z GoPro widać, ale dobra, przerzucam się, moi drodzy, bo to jest fant wart tego, żeby właśnie e, pokazać go lepiej, więc e, włączam się na telefon.
A więc tak, moi drodzy, patrzcie. Shilling Danske K O tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden, bo tak one, to jest jeden shilling jeszcze. Tak dla tego. No i tu go drasłem trochę łopatą. Piękna monetka. Piękna monetka, naprawdę. Bardzo ładny sygnał, piękna monetka. Super, jestem zadowolony. Na pewno to mi zrobiło dzień. Mega, mega znalezisko.
Teraz chodzę sobie, chodzę, przemierzam tutaj ten lasek mały. Tutaj zobaczcie, od samego dołu pniarki sobie rosną do samej góry, tam gniazdo. Ta mała sikoreczka lata, zbiera pokarm na zimę. A ja co, no naprawdę mega, mega strzał. Bo tutaj sami dobrze wiecie, jeśli ktoś tam śledzi moje odcinki, to tu nie wychodzą jakieś stare fanty i nie ma pod dostatkiem też starych monet, bo wiadomo, no Norwegia to nigdy nie był bogaty kraj. Chyba teraz może jest przez, przez ropę. Dlatego pewnie tutaj jestem też jako emigrant i mam pracę i tak dalej, i tak dalej. Ale wiadomo, no Norwegia nigdy nie była bogatym krajem i tutaj no nigdy nie było jakichś takich bogactw, a wręcz nawet jeśli byli wikingowie, to oni woleli przecież zwykłe żelazo, aniżeli złoto. Bo złoto jest miękkie, a żelazem można było zabijać. Można było produkować broń, miecze, siekiery, toporki i tym podobne. Tutaj znalezienie takiego średniowiecza, tak jak ta monetka, równa się, może nie z cudem, ale no trzeba naprawdę wychodzić. Cieszę się z tego tak, jakbym znalazł złoto czy, czy srebrny pierścionek. Naprawdę no jestem, jestem mega, mega zadowolony i na pewno zrobiło mi to po prostu dzień. Każdemu z Was życzę równie udanych fantów i równie udanego sezonu, bo sezon mogę uważać za udany, mimo że nie znalazłem żadnego złota, ale taki fant wpadł i dużo innych ciekawych. Zapraszam do obejrzenia moich playlist z dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego piątego, bo już teraz zaczynamy playlistę dwa tysiące dwudziesty szósty. I no super, no co mogę powiedzieć. Jest jak jest. Teraz taka fajna roślinność tutaj i wyszło takie coś. To będzie musiało wjechać chyba do rdzewiacza, żeby zobaczyć, co to mogło być, ale wydaje mi się, że to nic specjalnego. No i niby mógłbym już zakończyć oj, z takim właśnie oto rezultatem, czyli można powiedzieć, że zerowym, chociaż ten shilling z tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego lub tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego zrobił robotę. Ale jestem jeszcze tutaj. Miały być małe miejscówki, więc będą takie małe miejscówki, na których dość długo mnie nie było i właśnie na taką teraz będę wchodził, jeszcze chwilę sobie poszukać. A już uderzam w stronę domu, czyli w stronę Sommerøy. Takie ogniwa od łańcucha i jeden śledź póki co na tej miejscówce. Jestem może tutaj z pięć minut. Lecę tutaj teraz w tych krzakach trochę pochodzić. Na timelapsie jedna puszka po dezodorancie.
Tutaj ładny sygnał pod tym drzewem, na którym była kamera. Zobaczymy, co to będzie. Na żywo czy nie na żywo? Na żywo. I tak już mam fanta dnia, bo szyling zrobił robotę. To rozstawiam tutaj. Postawię was. Ech. No i tu mamy winowajcę. Kawałek jakiejś blachy. Ona była na wierzchu. Nie było to głęboko. Trzeci śledź pod rząd. W sumie tutaj, tutaj i teraz tutaj. Za mną jest takie zgliszcza po ognisku. Przede mną tam u góry, tam, przepraszam, tam u góry chyba i tam nawet też. Są dwa ogniska i to jest miejscówka, w której jeszcze nie byłem. O dziwo. Zobaczymy, może tu coś fajnego wyjdzie.
Dobra, moi drodzy, nie będę już tego przedłużał, bo staje się to mało ciekawe. Zaczął deszcz padać, więc to druga opcja do tego, żeby zaprzestać, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Ale też trzeba jakieś obowiązki domowe spełnić, żeby był i wilk syty, i owca cała. Dzisiejszy dzień zrobił szyling, to zobaczycie na jakichś lepszych zbliżeniach. Nie będę robił podsumowania, bo wyszedł tylko kolcok i jeden y, duński szyling z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego bądź y, siedemdziesiątego pierwszego roku. No i tyle, moi drodzy. Dziękuję za wytrwanie do końca, dziękuję za oglądanie, dziękuję za subiki, łapki w górę i życzę wam wszystkim miłego, miłej reszty dnia. Trzymajcie się, pozdro.